Czemu kur... z zyskami?
No bo masz Luigi'ego z cyckami na awatarze tutaj.
No.
Daj mi chwilę, uno momento, por favor.
<laughs> Robię screenshoty dla potomności, sorry.
Wiesz co, to chyba wolę jednak być ludźmi z cyckami niż menelem.
No i jesteś dalej Luigi z cyckami na awatarze z tych... <laughs> z golfem, więc you will, you will not escape from it.
Kur...
Boże, jak słyszę tylko bardzo fajny serial, film i słyszę tylko hasło na Netflixie, to, to, to mam ścisk odbytu.
To, ale tobie zaręczam ci, on jest... To jest bardzo, to jest świetny film, gdzie jest dziewczyna, która jest prawdopodobnie samym uciesieniem karmy. Bardzo fajny.
Ja muszę sobie Bad Omen teraz zacząć. Nie wiem, czy to jest... Ale wiem, że mi ten, Boże, Ironic Artist mi polecał.
Tyle dołka. Mm, nice.
Bardzo, bo wychodzi drugi sezon teraz. I ludzie się bardzo jarają. Plus y, bardzo coś śmiesznej, że tam jest niepisany jakby paring pomiędzy tym, tym aniołem i demonem i w ogóle są, są facetami. Coś śmiesznie, że aktorzy sami w sobie robią sobie często też foty, tak takie nie bezpośrednie, ale na przykład jeden siedzi na krześle, patrzy się do góry, a ten nad nim po prostu się nachyla i tak się na niego gapi, nie? I to są takie bezczelne zdjęcia, bo oni wiedzą, że fani paringują ich postacie i oni to kurde robią na, na, na chama.
Mhm.
Żeby jeszcze bardziej hype podjudzić.
To byś tak nie robiła?
No i... Co?
To byś tak nie robiła?
Oczywiście.
To wchodzi from, ale co to jest k***a, ja nie mogę trafić, ja bym nie chciał, jakbym chciał trafiać w dziurę, to żeby znaleźć dziewczynę.
<laughs>
To po grasz w golfa
To czemu grasz w golfa, a nie masz dziewczyny?
Brzydki jestem.
Ojej.
Ty byś przeruchał dziewczynę, a nie, że gra ciebie rucha.
Brzydki jestem, okej?
Każdy tak mówi. Poza tym masz jeszcze czas, nie martw się. Poczekajcie sobie na mnie jeszcze chwilę.
Tobi.
No ktoś uruchomił jakiś p...
Który...
magnes i mnie przyciąga do brzegów.
Wixsii. A, to ja.
z tą panią.
<clears throat> Jej!
O!
Skasuj numer, skasuj numer,
I win!
To następna
usuń
It's my, it's my beton!
runda.
się, zablokuj na Instagramie, napluj na telefon, obsyp krąg z soli, żeby wypędzić wszystkie demony, które cię trzymają do tej osobowości.
<clears throat>
Zel szałwie w kadzidle nad kuchnią i dym z szałwi po całym domu, żeby wypędzić jeszcze złe duchy i, i wtedy jesteś wolny.
Kto mnie zghostował?
To nie ja.
Ale nie obraź, nie obraź się, ale... Znaczy nie tak, że ona nie jest w moim typie, ona jest w moim typie, ale po prostu jest, ona sama sobie jest trochę pier...
No wiesz co, jak mówiłam, no ludzie mają nasrane we łbie, więc różnie to bywa.
Więc mm, nie ma co zazdrościć dziewczynie, skoro sama jest zazdrościć, nie ma co współczuć, skoro sama jest pier...
Sneakers? Co jest? Nie wiem, co to jest. <clears throat>
Trudno.
Uwierz mi, ty, Hela to nie pomoże. Jedyne co może pomóc, to woda święcona.
Ty też!
I
Tobi.
Sól, woda święcona i, i japońskie karteczki odpędzające duchy.
Zrobiłeś to samo.
Mówię ci. To pomoże.
Aha, dzięki Tobi.
Co? To nie ja. Jeszcze.
Chociaż wedle tego, co mi podała ten chłopaku, to ma nawet nie z... <laughs> Dobra, ten żart był, ten żart byłby śmieszny. Nawet jak na moje standardy.
Aha. Śmieszne nawet jak na moje standardy.
Nie, nie śmieszny nawet jak na moje standardy.
Haha. A, a, ale jesteś śmieszny. <laughs>
Ale nie, nie śmieszny nawet jak na moje standardy.
Ja mówię o tym, co teraz odwaliłeś. W grze!
A.
No, no!
To było śmieszne.
Yes! Wbiłam.
To było śmieszne akurat. <clears throat> I feel superstar, super.
One too many. Mm.
Super hit, ta dziewczyna dziś kolejnego.
Oh, la, la, super, super, da, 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 da.
Lala.
Co się stało?
Nie no.
Wixsii.
Um,
Ja się nie znam na tym.
gdzie wy jesteście?
Eee.
<laughs> Poddamy się.
Ja jestem w dziur...
Już to przeszliśmy.
Ja jestem, jestem w dziurze.
Ja, ma, ja jestem w tej dziurze, ale nic się dalej nie dzieje.
Ja też jestem w dziurze.
Kto się chce poświęcić?
E,
A, a ja się poświęcić. I przybliżenie nie działa, no fajnie.
Co zmień przybliżenie? Aha, dobra, faktycznie.
Nie jestem w stanie, bo nie działa w ogóle, więc...
Dobra, faktycznie. A ja nawet strzelać nie mogę.
Więc może być to jest... E? Co jest?
Strzelać nie mogę.
Nie mogę ruszyć się! A!
e?
Aha, to... No ej, to jest mój odcinek, ja tu chcę wygrać!
Uda ci.
Ty, ty szmaciarzu.
Warum! Jak to mówią w jednym kraju.
Zemsta.
Za co? Ja nawet nic nie zrobiłam jeszcze.
Właściwie byś niczego nie zrobiła.
Wiesz co, chyba z tą już nie będę grała. Jesteś złośliwy.
Przepraszam. Przepraszam, Tobi. W sumie mam pomysł.
Dla ciebie, proszę pani.
Co wy na to? Tobi, ma, Tobi, mam propozycję nie do odrzucenia.
Jestem pierwsza.
Odpalamy Doki Doki?
Tylko.
Nie dzisiaj.
Dawa.
Nie dzisiaj.
Cycaty Luigi wygrywa.
Zwy.
Tak.
<laughs> Cycaty Luigi, jak to brzmi.
Odezwa, odezwała się półruda, pół blond... Okej, powiedziałem, dobra, na szczęście powiedziałem pół blondi. Miałem tak chamski punchline, byś mnie wyjeb... <laughs> To, to już by nie było chamskie.
Straciłbyś zęby i męskość pewnie, bo wypadłaby przez zęby.
A dwa cycki.
Ten punchline byłby zbyt... To po prostu było już niemiłe.
Mm. You would not say.
No nie powiedziałem go, bo lubię swoje zęby.
Co to jest? Co to jest tam?
A.
No męskość też lubię.
A.
Okej, my poszliśmy na skróty.
Bra.
Um, Tobi za to bawi się w podróżnika.
Tak. Nie umiem trafiać po prostu, no.
Paris Tinder kontra rzeczywistość. Mam co oglądać.
Lecą.
Paris Platynow
Jestem geniuszem, umiem grać.
nie wrócił do streamingu.
<laughs>
A, okej, dobra.
O no, ich. Ja nie wiem, gdzie się... Aha, ja mam... Kie? Nani dayo?
Aha.
Gdzie ja mam trafić? Gdzie jest dołek? A tam jest dołek, dobra, widzę.
Tam. No. No ku...
Wixsii się fajnie bawi.
No jak?
Plum.
Plum, plum.
I teraz musimy trafić Kaj. Dobra, widzę.
Achio.
Aha.
Kajmy so. No! Ty cepie! Nie myty.
Wybacz tobie, musiałem. Polityka.
Nie, to jest ostatnia gra. Ja, ja już z tobą nie gram.
Przepraszam, Tobi.
Ale dziewięć rund mamy.
I don't know. I have something, but what was it? I do not know.
Sru. Sru.
No, Wixsii, dawaj!
Uuu.
<laughs>
X S.
I, i, i odpaliłam.
Kolejny ha-, kolejny chamski żart się pojawił w mojej głowie. Serio, moja kolekcja chamskich żartów niepasujących do okazji jest tak potężna.
Bądź jak Jezus Chrystus, zmartwychwstań.
Bądź jak ja.
Bądź jak Tobi, nie trafmy do dziury.
Ozer, a wiesz właśnie dlaczego nie ma teraz Jezusa z nami?
Tobi, czego, czego ty życzysz swoim najmłodszym widzom?
Ja niczego, to Hela.
Ze.
<laughs>
Adoze, wiesz dlaczego Jezusa nie ma teraz z nami?
Nie.
Przeze, przeze mnie?
Czy wiesz dlaczego Jezusa teraz nie ma z nami?
Nie.
Bo ktoś mu pokrzyżował drogę.
Jezu, nie.
Co do poczucia humoru Tobi, uważam, że jej ksiądz nie wiedział o tej zasadzie.
Mój ksiądz trzymał się ode mnie z daleka.
I księdzem, jej księdzem przez pewien czas był ksiądz Natanek. Jeżeli twoje dziecko wie, że
Znaczy, na moje.
Nosi czarne ubranie, to wiedz, że coś się dzieje. To był mój ksiądz, dzie- dziecino
Znaczy, na, mo-,
tak,
moja.
na moje po prostu nie zapyta.
Tylko co jest najśmieszniejsze, że ksiądz Natanek, jak ja jeszcze chodziłam do szkoły i był moim, e, był duchownym z religii, na którą miałam, nie, lekcję. I to jest śmieszne. Teraz ja nie wiem, co się z tym człowiekiem stało, bo nawet moja mama, jak zobaczyła go, to mówi takie: ja pier... przecież on był twoim księdzem. Ja wiem. Ja sama nie wierzę, co, co, co się stało z tym człowiekiem. Przecież on był w porządku człowiekiem.
przeczytał Harry'ego Pottera.
Tobi, sądząc po tym, że nie widzisz różnicy, to znak, że ty kiedyś też... <laughs> Dobra, nie. Co to jest za bardziej...
A do Z, bo jak ci pieprznę kamehameha, to ci po prostu... To, to, to migdałki wysrasz du...
Nie, nie, nie.
Hela jest... Hela, mogę się tą zainspirować?
Nie!
Nie rób tego.
Don't!
Czasy technikum były piękne.
Hela, mogę się tą inspirować, czy nie?
W moim, te...
A, rób co chcesz.
Dzięki.
Inspiruj się.
w moim technikum to druga to była w ciąży.
Dzięki.
Chodziła w bezrękawniku, żeby kurde nikt nie zauważył brzucha.
To Tobi, motyw taki.
Dla mnie to było głupie, bo i tak wszyscy wiedzieli.
Jak ja, po, jak ja poszłem do y, tej klasy żywieniowej, to tak. Zaczynaliśmy w trzydzieści jeden osób, ale jedna osoba już była od nas o rok starsza, to nie zdała.
O. Kijowo.
No, w pierwszej klasie na trzydzieści jeden osób tylko dwie umiały matematykę. Zajebiście.
Auć. No to nauczyciel.
We Włoszech dziewięciu mężczyzn dla zabawy odtworzyło drużynę pierścienia i poszło, w,
Tak, pokazywałam to.
Znam to.
i poszło wrzucić pierścień do Wezuwiusza.
Znam to.
Ale o tym wszyscy już chyba słyszeli. To, to jest już tak su, su, ten, że wszyscy moi znajomi to już słyszeli. I też mają takie what the fuck, a ja...
Boże.
To się nazywa oddanie sprawie.
To się nazywa lojalność charakteru.
To się nazywa bycie, bycie naprawdę dużym fanem. No bo przecież jak mu, ten...
To się nazywa.
Jak się ten, przecież jak mówiłam wam, że na Pyrkonie dwa tysiące dziewiętnaście był cały pochód elficki, tam ponad trzysta pięćdziesiąt osób, jak nie więcej, z czego sto pięćdziesiąt się zgłosiło do tego i co? I, i reszta to po prostu było jakieś randomy, które dołączały tak o luźno, bo o elfiki, no to my też. E, jak oni, to my też. I tak to wyglądało po prostu cały czas. Woo! Yes! I did it, it my shit! Ah! Don't you fucking dare!
Nie, to jest ostatnia runda.
No.
Chyba.
Do.
Kij z tym, ale mimo wszystko. Yes, I did it!
Zwycięstwo.
To kurwa. Srajno i fajno.
O, jestem na drugim miejscu. <laughs> Jakim cudem?
Co?
To, to, to jest się nie zgadza. Nie martwcie się, w montażu to poprawię. <laughs>
Jeżeli używanie A W byłoby rasą, byłoby największą rasistką w historii.
To nie jest rasizm. To jest stwierdz... Ave jest od tak naprawdę słowa Avada Kedavra.
Ave Maria.
Nie, A W.
A sama jesteś Maryja, ja nie wierzę.
Gdzie jestem?
Ja wzięłam Ave od Ave Cadavre.
Gdzie ja jestem?
Wszyscy, wszyscy się mylicie, moi drodzy.
Nie wiem.
Tak.
Poza tym e, słowo Ave wzięło się o Ave, Ave Cezar.
Chcecie ciekawostkę w ogóle Noc Kupały? Noc Kupa
Ja obchodzę Noc Kupały, nie jakieś świątki.
Same, ale same, ale Noc Kupały to było takie jedna wielka, to było, ogólnie już w ogóle Noc Kupały to było mastermind, jeżeli chodzi o rytuał wprowadzenia w dorosłość, co nie?
No to miało ogólnie też ci pokazać, z kim będziesz w przyszłości, bo dziewczyny rzucały wianki do Wisły, a faceci musieli biec, żeby je wyłowić.
Masz mo No i żebyś zaruchał.
I który wyłowił wianek, bo okazywał tym jednocześnie, że jest godnym yy, trudności w życiu, tak?
No. Znaczy przede wszystkim wian znaczy wianek wianek był symbolem dziewictwa, więc laska wyrzucała swój wianek, to raz, dwa.
Że...
Po trzecie, dosłownie, jak się już rozszalałeś, nie popiłeś, poskakałeś przez ogniska i wyłowiłeś poniekąd symbol czyjegoś dziewictwa, to szedłeś sam z laską w ciepłą letnią noc samemu w ciemny las. Szukać magicznego kwiatka.
No tak. Ale tam, znaczy tam były już przygotowane w lesie e, posłania, żeby nic im się nie stało i tak dalej.
Nad jezioro.
No wiem, po prostu chodzi o to, że to jest <chuckles> nawet nie udawał.
No tak, to było tak zrobione i tylko dlatego tylko konkretne dziewczęta mogły to zrobić, nie wszystkie.
Wiem. Nie wszystkie?
Nie wszystkie. Tylko w rodzaju pełnoletności, więc one tam miały chyba między szesnaście, osiemnaście, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie przedziału, ale to był taki przedział wiekowy tam, na tamte czasy, to był taki przedział wiekowy dorosły, dosłownie.
Znaczy, no tak. Wiadomo. Wiem. Nie. A, to wiem, to wiem. Ja wiem. Wiem. Wiem, pełnoletność. Tak, to wiem, to wiem, musiał być doro to że musiał być dorosły, to wiem. Myślałem, że chodzi o coś coś innego. Że dorosły musiał być, to wiem. Bo k
To jest taki, wygląda trochę jak chiński ten.
To no.
No, nie wiem, czy na tym byliśmy, czy nie.
Chyba nie.
Chyba nie.
Znaczy ogółem stwierdziłem, że mity tylko wychowawczyni to może być ciekawy problem. To jest ciekawy problem, chyba ciekawe rozwiązanie. Bo jednak po raz setny czytanie, wiesz, Aizawa i tak dalej, co nie, Tenya, Bakugo.
Nie, no to i wiesz, ja na przykład wprowadziłam, że jest u mnie dość dużo Aizawy, ale tak naprawdę zależy od historii, nie?
No tak.
A, byliśmy tu. Byliśmy na tym.
A ja po prostu ja po prostu stwierdziłem, że w akurat w tym opowiadaniu Aizawa i Pietrwa jest nie może możemy się bez tego obejść, to sobie mogę wykreować własną klasę.